Witam. Dzisiaj pragnę pokazać, jak należy zamontować stycznik do falownika Deye jednofazowego. Ogólnie czemu to robimy? W trybie off-grid jednofazówki Deye nie mostkują nam przewodu, automatycznie nie mostkują neutralnego z uziemieniem. Przez to mamy fazę zarówno i na przewodzie fazowym, znaczy się może nie tyle fazę, co napięcie i na fazowym, jak i też na neutralnym. Na fazowym mamy w off-gridzie coś około sto piętnaście woltów, sto dwadzieścia woltów, a na neutralnym jest coś około stu, stu dziesięciu. Dlatego też, gdy wskaźnik przyłożymy do zarówno i do przewodu fazowego, jak i do przewodu neutralnego, to nam w off-gridzie tu i tu pokazuje napięcie. Jak również można to też miernikiem sprawdzić. I teraz tak, jednofazówki Deye nie posiadają w sobie stycznika, który by nam mostkował właśnie neutralny z uziemieniem, ale mają w ustawieniach, tak, ustawienia zaawansowane. I teraz tutaj widzimy Island Mode. To musimy włączyć, to nam aktywuje zewnętrzny, zewnętrzny stycznik. Tak jak ja u siebie to akurat zamontowałem tam to, co miałem po prostu pod ręką, to co w garażu udało mi się znaleźć. Osobiście, no jak gdybym miał kupować, tutaj mamy ten stycznik, gdybym miał kupować, no to wziąłbym coś mniejszego, o większym amperażu. Bo ten stycznik ze swojej specyfikacji ma dwadzieścia amper i mi się sprawdza, ale dużo osób zaleca coś około sześćdziesięcioamperowego. Ogólnie jest on jakiś markowy, ale można kupić identyczny stycznik w dużo mniejszej cenie pod marką Ideal. Nie wiem, czy to jest po prostu na licencji, czy kupują to od Francuzów. I teraz kwestia podłączenia. Jeżeli chodzi o podłączenie, tutaj mamy ostatnie, ostatnie miejsce do wpięcia na neutralny. Potem jest jeden pin, jest przerwy, przed nim jest fazowy.
Te napięcie podłączamy w styczniku, w moim typie stycznika, a tutaj, jak i tutaj. Teoretycznie jest to bez różnicy, gdzie damy fazę, a gdzie neutralny. Jeden z kolegów sugerował mi, że faza na górę, na górę, neutralny na dół. Drugi kolega sugerował odwrotnie. Ja już teraz nie pamiętam, jak to mam w końcu podłączone. No ale bynajmniej działa. A za to u mnie tu dodałem przewód e, e, uziemiający, a tutaj dałem przewód neutralny. I w tym momencie, gdy przejdziemy w tryb off-grid, czyli tutaj wyłączam sieć, tu wyłączam, a tutaj będzie widać, co nam się... Nie wiem, czy widać na kamerze. No teraz jest tutaj to na pozycji zero, a gdy wyłączę sieć, to automatycznie przełączyło się. Neutralny z uziemieniem się zmostkował, a my mamy normalne dwieście trzydzieści woltów dalej w sieci. Teraz tutaj sprawdzimy. Nawet na wskaźniku widać, nie wiem, czy to widać, widać. Na fazowym się pali, a na neutralnym nic się nie pali. Ogólne tutaj wielkie podziękowania dla kolegi Pawła, jak i dla kolegi Darka z, z grupy za pomoc w rozwiązaniu tego problemu. To tu jeszcze można dodać. No to w sumie wszystko. Aha. Jeżeli chodzi o przepisy, to jak najbardziej można to robić, z tym, że wymagane jest, podobno wymagane jest zewnętrzny uziom. Dlatego tak jak ja u mnie, no to mam po prostu zrobiony odrębny uziom. Uziom, czyli przewód P E. No i tak to nam działa. Teraz włączę z powrotem sieć.
Oczywiście falownik w tym momencie musi chwilę sobie pomyśleć, zanim nas z powrotem podłączy do sieci. Słychać takie lekkie brzęczenie od tego stycznika. No ale działa. Gdy tylko falownik się zsynchronizuje z siecią, to automatycznie stycznik przestanie działać, będzie brał neutralne z sieci. W, w trzyfazowych nie trzeba tego robić, tam jest zamontowany automatyczny stycznik podobno. On to robi wszystko za nas. W jednofazówkach Chińczyki niestety zaoszczędzili. Oczywiście nie trzeba te, tego stycznika montować w rozdzielnicy. Można go równie dobrze zamontować gdzieś tutaj, jeżeli nam się zmieści. O, teraz było słychać cyknięcie. Falownik nam się połączył. I tu mamy z powrotem na pozycji zero stycznik. No i tak jak mówiłem, by było można gdzieś go tam sobie schować na dole i zrobić to w ten sposób, że wchodzące tutaj nam przewody automatycznie by się mostkowały. No mnie to trochę mało tego miejsca. Może gdybym miał po prostu mniejszy stycznik gdzieś na, na stanie, no to wtedy bym go sobie tam upchnął. Dobra, nie przynudzam. Dzięki za oglądanie. Pozdr- pozdrawiam.